Down.
Wow!
Koniem. Czym?
Kurwa, zwykłym chyba musiałeś grać Gangplankiem. Ja pierdolę, zapomniałem ci powiedzieć.
Kurwa, Jezus, serio?
No chuj mi w dziąsło.
Naprawdę, Szymon.
Ważne, że ja ładnie wyglądam, kurwa się.
Po prostu się przypierdalać.
Pierdalają się, że rower sobie mam, kurwa.
O kurwa, działam Sander! <laughs>
Co? Nie, bo ja nic nie robię. Ale no przestanie się śmiać, bo nikt cię nie rozumie.
Nie.
Ej, idę się zabić, weź mnie zabij. Dzięki. Taki useless jestem.
Nie, usłyszałem, Jakubie raz to jest Baby Don't Hurt Me. <laughs>
Hurt me? Don't hurt me?
Aksa!
Don't hurt me?
Pan... O Jezu! O Jezu! Nie, już mi się podoba. Baby don't...
Don't hurt me.
No właśnie słyszę, kurwa, cały czas.
Kurwa, już mam don't hurt.
No daj.
O to...
Ono mnie bije, frajer.
Powiedział frajer, co stał pod towerem.
Kurwa, przestań.
Powiedział pedał, to gra gangplankiem.
Przestań. Kurwa, stawia beskę jeszcze.
To, że sound effect Franklina?
No. Ale porobiłeś.
Nie, bo inaczej to leci, to jest takie.
Kurwa, czemu?
Czemu ja tu kanona znowu, no halo.
Ej, może Kanon z wizją tę muzykę wydaje. Ej, dlaczego? Zabij Kanona. Weź mu nie przeszkadzaj. Akshan, nie przeszkadzaj mu.
Czekaj, trochę go zajmę.
Taki jest gówno tego.
Dobra, Kanon z wizją gra <laughs> Baby Don't Hurt Me jak coś.
Aha, jak pedał. Widzisz, że tańczyłem mi kartofle pod nogami.
Co, jak wy się kurwa kopiecie?
Co to kurwa było? Zatańcz.
Nie, życie tylko down.
<laughs> Ale to akurat meme było. Fire, fire! Pindo, pindo.
Zajeb go! No kurwa! <laughs>
Osłonię cię! As Shadow is a money game, we love casting spells.
Mam do Veigara tego moda, Shadow is Harmony Gang.
Serio?
O kurwa, uważaj, może to jeszcze prawdziwy.
'Cause I'm only human after all, and you're only human.
No nie, no ale...
Ja pierdolę.
Ja go porobię, patrz, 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 na mózg, na mózg, na mózg, na mózg.
No dawaj, dawaj.
Now I am become death, the destroyer of worlds.
Ale defusing, co?
Ale kurwa.
Kurwa. Nawet mam sound efekty, kurwa, Noki.
Już.
Jak ty mnie widzisz? Jak ty mnie kurwa?
Bo kurwa...
O kurwa.
Da się jebane.
Jezus.
Kurwa, przeżyłem.
Walnąłem pół kurwa miniona.
Ani razu się jeszcze nie wyjebałem.
Pół miniona. Walnąłem. Czaisz.
Dobra, idę po kurwa killa.
A, kurwa potem. Shadow is a money game, we love casting spells.
Element of surprise!
Śnieżką mnie kurwa zasłował, kurwa jebane.
Dobra, co?
<laughs>
Ale beczka.
Dobra.
Czas wytoczyć beczkę.
Beczka. Ej, nie, zobaczę sobie może to ładnie.
Nie, ja kurwa nie mogę, co nie, ja nie wiem. Cały czas gra jakiś sound effect jebany.
What is love?
Co chwila słyszę kurwa bell icon, kurwa.
Przemek nie mówi żadnego żartu. Tymczasem Przemek. Myślałem, że śmiejesz się z naszych żartów.
Nie no, mówiliśmy żart, nawiązywaliśmy do sytuacji śmiesznej.
Mateusz mówił.
Zostaw mnie.
Nie, no ja nawiązałem, Mateusz dokończył dzieło. No bo zaczaił, o co chodzi. Przypomnij ci, co wysłałeś Mateuszu i Mateusz się śmieje, ja się śmieję, bo zrozumieliśmy, o co chodzi.
Wow, zostaw.
Mateusz zamiast schronić się za pacyną, kurwa, to z niej ucieka.
Kurwa.
Nie no, Mateusz, Shadow is a money game, we love casting spells.
No tak.
O, żem połączył beczki, o kurwa. Ty, bo ja na wymianie z Erasmusa jestem.
Nie wsadziłem?
Kurwa, silence dostałem.
Przemek, przestań jebany.
Chciałem cię uratować, no.
Ja pierdolę, co mi gra w uszach?
Ale żartowałem.
Co ja w uszach słyszę,
Przepraszam.
Przemek!
Ej, dobra, ale przepraszam.
Jezu.
I chuj. Zabij się. Dobra, on nie żyje. Aha, Turek się zniszczył.
On nie żyje.
Nie no, bo...
Przemek, wiesz tyle, co ja z tym robić.
Ja myślałem, że ty umrzesz, co nie jeszcze.
Też myślałem, że on umrze.
No i chuj z tym robić, nie,
Wykaruję chłopak.
Nie no.
no
Dobra, FF szczerze to. S, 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 S.
Jest.
Quadra!
Ja panowie dostałem ostatnio skina do Kinzao, nazywa się Huzarz Kinzao, zajebisty skin. Polski jest?
Quadra! Dobra, gramy na odblokowanej kamerze, jak to kiedyś kurwa Faker mówił, że to tak pro playerzy grają.
Ale kurwa diffusal, co nie?
Weź kurwa, zabij się.
Jak ty mnie kurwa widzisz?
Widać, tak szczerze. Było widać, jak tam chodzi.
No kurwa no.
Nie, to czy tu?
Nie widzieliśmy się akurat tyle przed.
Jezus! I ten człowiek mnie uratował!
Nie, jak ty to wziąłeś?
Nie wiem właśnie. Ham niam, miam niam!
Kurwa no.
<laughs> Miam niam niam.
Nie, mam dość, mój teammate wszystko bierze.
Wybacz, wybacz.
Ja do
Nie zdefujesz tego! Shadow is a money game. We love casting.
<laughs> Zajebisty Przemek jesteś.
Obkręcił się.
Ja się odpuszczam, on syndrom.
Nie, sound effecty jak siano są cudowne.
<laughs> Jest, widzę, jest ostro, jest miło.
Muszę cię przyciszyć, co nie? Bo podgłośniłem sobie słuchawki. Generalnie powiem tak.
Czemu ja słyszę szanty?
No bo umarł Gangplank tu.
Zginął.
To jest lobotomy Gangplank, a co, czemu pytasz?
Ale bo to mi Gangplank, dobra.
Kurwa, czemu ultujesz?
No właśnie, zjebało się coś.
Nie, i ta ikona Gangplanka, to jest piękne po prostu.
Dobra, to twój frag, to twój frag. Nie dotykaj. Ty. Ty. Nie wierzę.
Dę, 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 dę.
Nie.
Dę, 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 dę.
Ej, a wy każdy tu zmodował ligę?
Ty jesteś tankiem.
Nie, tylko ja.
Dobra, masz erkę. Nie. Nie no, nie bij mnie, no żartowałem, no żartowałem, no.
It's a prank, bro, it's a prank, bro.
<laughs>
A jest. Pizda, pizda. Nie no, nie da się tym jak plankiem momentami.
Jestem ciekaw, ile wytankujesz, dawaj.
Hej, co jest?
Szybko. Szybko wygrasz to.
No ta! Ty co jest? Ale on tankuje akurat, ty! On trzyma...
Pojebane.
Ty, dwóch nas tam.
Dobra, chłopaki, gramy z Kira.
Dobra, ale to cześć.
No.
<laughs>
Idę na dół, panowie.
Dobra, muszę jeść, elo.
Idę na dół.
Dobra, chłopaki, obiad mam, idę na zupę, idę na zupę. <laughs>
Nie, generalnie ona flash...
Ale że what we get? What we get?
Wiesz co ona zrobiła? Ona flashnęła się do mnie 3 centymetry, żeby...
Bro, you stole my red buff i chuj mnie to boli! My jesteśmy level niżej, prosiliśmy ci pomóc, a jeszcze mi z klikiem ci go zabrałem trutką. To, że nie potrafisz <laughs> Nie! Moje uszy! <laughs> Jezu! Przy każdym...
Wiesz co? No.
Słyszę co chwilę metalową rurę od ciebie, co nie? <laughs>
Ej, słuchaj. Szymon, wiesz co? Nie, bo ty masz chyba ten shitpost tego.
Ja mam shitpost tego.
Desza.
No wiem. Kurwa, masz go bić? Jak ja widzisz, że go zabijam?
Mogę go bić. No właśnie przyszedłem do...
Nie. No, całego. Jezu, moje uszy. Ej, włączę to nas...
Wiesz co, ej, Szymon, to dosłownie czuję się, jakbym grał ze schizofrenikiem, no nie? Że ty masz te mody, ty coś słyszysz, a my tego nie słyszymy, no nie?
To słyszysz, czy nie? No.
Schizofreniki. Jezu, ja słyszę na tym, na tego, na jak to się nazywa?
A słychać na mikrofonie?
Nie, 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 nie. O, dobrze, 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 dobrze.
Ale klasa. Spierdalam! Aj, autos. Nie. Moje uszy.
Au. On jest something different.
A gdzie jest Boomer? Nie słyszę go nawet.
Bumera.
Boomer ogląda One Piece'a u mnie na łóżku. Jezu, jak tu wszystkich gazuje.
Chodź tu, Lucja.
Poczekaj, przytrzymajcie ich trochę.
Ale money.
Przemek, opamiętaj się.
Ale gazowanie, ale woda gazowana, co nie?
Ej, ale to mnie
Poddali się.
Poddali się.
rozwala mnie wiadomość. Przemek, opamiętaj się. Co 10 osób... I tak, opamiętaj się, to już. Nie, nawet jak masz operę, to i tak ci odpali kolejną kurwa przeglądarkę.
Reklama. Które chwilę dostałem, co nie?
Co? Te Gragas. Okej.
Babubuj.
Tutaj pograjcie sobie chwilę modów.
Właśnie <laughs> walę.
Przerobiony na Mountain Dew Gragas, to nie? On rzuca Mountain Dew.
I uderzenie.
I mam koszulkę, dobra.
Zostaw mnie.
Masz ulta, Kiro?
Że na zmianę
Zabiłbyś
Nie,
teammate'a, wiesz?
się obok.
zużyłem. Ja zużyłem, kurde. Bo to się na końcu bije ulta, no nie? To jest takie do dobicia.
Ja bym zagrał zwykłe Summoner's Rift.
Aha.
Jeszcze przeżył, co nie? Absolutnie.
Właśnie, bo Graves dodatkowe...
Rodriguez, masz się zamiar odciszyć?
Ej, bo Graves to dostaje jakieś dodatkowe pieniądze? Nie, Gangplank dostawał. Kurde, to.
Nie wiem, on nie będzie rzucał tornada, tylko dla pewności podejdzie na ten metr ode mnie, wejdzie we mnie tym ezem mnie podrzuci, co nie?
Kurde.
Bo on wie, że nie trafi, on wie, że nie trafi tornadem.
Tak, żeby trafić. <laughs> Nie bij mi kolegi.
No zaatakował pierwszy. Pierwszy mnie zaatakował.
Nic nie widzę.
Kurde, nie trafiłem ulta.
Nie, nie trafiłeś ulta.
Zrobił tego, trafił gola, gola trafił.
Nie trafiłem ulta.
No strzel raz w Rodrigueza, chopie. Albo cokolwiek zrób.
Kurde, strzelę raz w Rodrigueza, no.
No ale no, raz coś w tornado.
Ten...
Nawet real life się źle kończy.
Well my bata.
No, szokowane.
Co ty pierdolisz? Ja przeżyłem właśnie wciągnięcie.
Co w ogóle, kurwa, kiełbaskę dom się zabija.
Przeżyłem wciągnięcie do zaświatów.
Brat wrócił z piekła, trzeba iść, on zmartwychwstał.
Kupuję sobie pancerz, ale nie wiem, czy te.
<laughs> Panowie, no woda się wczytała.
Śmieciu, wypadł od mojej kłody.
Woda się wczytała? O kurde!
Jakiej twojej
Moja przygoda!
A dobra, to Kelvin, uff, już myślałem.
Dobiega...
Mateuszu!
No.
Lecisz, lecisz!
Tartar się jeszcze nie poddał!
<laughs> A spróbuj wypłynąć pod. Zanurkuj.
Nie, to jest ściana. Żeby nikt nie klipował się za światy.
Tartar nie chce się wypuścić.
O!
Early access, no, early access.
O! Ahaha!
Ale w zeszłym
Mam to!
O nie, jeszcze nie, jeszcze nie!
też to było.
Chłopie, jeszcze się tak niesie.
Co, to już praktycznie koniec.
W razie czego mogę tam pójść i wystawić łapkę.
Ja zagłoduję do tego czasu, ale to praktycznie koniec, wiesz dlaczego? Ha, ha, ha.
Bo umrzesz. A?
Patera. Oh yeah!